Zawiń w papier i połóż go razem z cebulą. Cebula to warzywo, które znajdziemy niemal w każdej kuchni. Wzbogaca smak potraw i dostarcza witamin. Pokażę Ci trik, który warto zastosować w swojej kuchni. Na początku przygotuj ręcznik papierowy. Złóż kawałek papieru na pół, a następnie nałóż na niego kolejny złożony papier kuchenny. To konieczne, aby zwiększyć grubość papieru. Na środek papieru wsyp sodę oczyszczoną. To właśnie ona skutecznie zapobiega pleśni i gniciu, ponieważ tworzy środowisko mniej sprzyjające rozwojowi bakterii i grzybów. Jest także naturalnym pochłaniaczem wilgoci. Taki papier z sodą złóż starannie w mały pakunek i zabezpiecz kawałkiem taśmy klejącej. Włóż pakunek do koszyka lub pojemnika z cebulą albo wśród innych warzyw podatnych na psucie się. Trzymając pakunek z sodą oczyszczoną wśród cebuli lub innych warzyw, pomagasz utrzymać suche i odporne na pleśń środowisko, co wydłuża ich świeżość i trwałość. To prosty i tani sposób na ograniczenie marnowania jedzenia oraz zachowanie warzyw w najlepszym stanie.